Wyobraź sobie, że wszystko, co znasz, materia, czas, przestrzeń, życie i ty sam, istnieje tylko dlatego, że kilka fundamentalnych liczb ma właśnie takie, a nie inne wartości. Gdyby stała grawitacji była odrobinę inna, gwiazdy mogłyby nigdy nie powstać, a bez gwiazd nie byłoby pierwiastków ciężkich ani planet. Gdyby oddziaływanie elektromagnetyczne było słabsze, atomy nie utrzymałyby swojej struktury, a chemia, podstawa życia, nigdy by się nie pojawiła. A gdyby prawa fizyki wyglądały inaczej, Wszechświat mógłby być zupełnie pusty, chaotyczny albo całkowicie niezdolny do tworzenia jakichkolwiek złożonych struktur. To prowadzi do jednego z najbardziej fundamentalnych pytań, jakie możemy zadać. Czy prawa fizyki są konieczne, czy też są tylko przypadkowym zestawem reguł, który akurat nam się trafił? Przez wieki nauka opierała się na przekonaniu, że prawa natury są niezmienne, uniwersalne i obiektywne. Od czasów Newtona dominowała wizja wszechświata jako perfekcyjnego mechanizmu zegarowego, rządzonego ścisłymi, matematycznymi zasadami. Ruch planet, spadanie ciał, zachowanie światła – wszystko miało swoje równania, które działały zawsze i wszędzie. W tej klasycznej perspektywie prawa fizyki były czymś absolutnym. Nie mogły być inne, bo stanowiły logiczną konsekwencję samej struktury rzeczywistości. Wszechświat był postrzegany jako system, który od samego początku musiał wyglądać właśnie tak. Jednak wraz z rozwojem fizyki dwudziestego wieku ten obraz zaczął się stopniowo kruszyć. Teoria względności Einsteina pokazała, że czas i przestrzeń nie są absolutnymi scenami zdarzeń, lecz elastycznymi elementami samej rzeczywistości, zależnymi od ruchu i grawitacji. Jeszcze większy wstrząs przyniosła mechanika kwantowa, ujawniając świat, w którym zdarzenia zachodzą probabilistycznie, a nie deterministycznie. Na najbardziej fundamentalnym poziomie rzeczywistość nie działa jak zegarek, lecz jak zbiór potencjalnych możliwości, z których dopiero pomiar wyłania konkretne zdarzenie. To postawiło nowe, niewygodne pytanie. Skoro zachowanie cząstek jest losowe, to czy same prawa, które je opisują, również mogłyby być inne? Szczególnie intrygujący jest problem tak zwanych stałych fundamentalnych. Są to liczby, których wartości nie wynikają z żadnej znanej teorii. Po prostu je mierzymy i przyjmujemy jako dane. Stała Plancka, prędkość światła w próżni, stała grawitacji, ładunek elektronu, masy cząstek elementarnych. Każda z nich ma konkretną wartość, a niewielka zmiana którejkolwiek mogłaby sprawić, że wszechświat stałby się jałowy. Dlaczego te liczby mają dokładnie takie wartości? Dlaczego nie inne? Dlaczego w ogóle istnieje taki zestaw stałych, który pozwala na istnienie złożonych struktur?
Fizyka nie potrafi dziś odpowiedzieć na to pytanie, a ta niewiedza sugeruje coś niepokojącego. Być może prawa fizyki nie są konieczne, lecz przypadkowe. W tym miejscu pojawia się hipoteza wieloświata, jedna z najbardziej kontrowersyjnych idei współczesnej kosmologii. Według niej nasz wszechświat jest tylko jednym z ogromnej liczby możliwych wszechświatów, z których każdy ma własny zestaw praw fizyki i własne wartości stałych fundamentalnych. W większości z nich nie powstają gwiazdy, planety ani życie. Są zbyt chaotyczne, zbyt krótkotrwałe lub zbyt jednorodne. My istniejemy właśnie tutaj nie dlatego, że ten wszechświat jest wyjątkowy, lecz dlatego, że tylko w takim wszechświecie obserwatorzy w ogóle mogą się pojawić. To tak zwana zasada antropiczna, która nie wyjaśnia, dlaczego wszechświat jest taki, jaki jest, ale tłumaczy, dlaczego właśnie taki obserwujemy. Jeśli ta wizja jest prawdziwa, prawa fizyki nie są konieczne. Są wynikiem kosmicznej loterii, w której wylosowano jeden z nielicznych zestawów reguł sprzyjających złożoności. My sami bylibyśmy wtedy produktem selekcji obserwacyjnej. Istniejemy nie dlatego, że wszechświat został zaprojektowany pod życie, lecz dlatego, że życie pojawiło się tam, gdzie było to możliwe. To przesuwa pytanie o sens i wyjątkowość istnienia w zupełnie nowy wymiar. Istnieje jednak druga strona tego sporu, równie silnie reprezentowana wśród fizyków i filozofów nauki. Wielu z nich uważa, że przypadkowość jest jedynie pozorem wynikającym z naszej niepełnej wiedzy. Być może istnieje głębsza, jeszcze nieodkryta teoria, często nazywana teorią wszystkiego, z której wszystkie prawa i stałe wynikają w sposób konieczny, tak jak twierdzenia wynikają z aksjomatów matematyki. W takim ujęciu wszechświat nie mógłby być inny, bo jego struktura byłaby jedyną logicznie spójną możliwością istnienia czegokolwiek. Zwolennicy tej wizji wskazują na zdumiewającą skuteczność matematyki w opisie rzeczywistości. Abstrakcyjne równania, tworzone często bez praktycznego celu, okazują się z niezwykłą precyzją opisywać zachowanie natury. To rodzi pytanie, czy wszechświat jest matematyczny z samej swojej istoty. A jeśli tak, to prawa fizyki nie byłyby wymysłem człowieka ani zbiorem przypadkowych reguł, lecz odkryciem głębokiej, koniecznej struktury rzeczywistości. Pojawia się też argument stricte filozoficzny. Jeśli prawa fizyki byłyby całkowicie przypadkowe, dlaczego w ogóle są stabilne? Dlaczego wszechświat nie zmienia swoich reguł z chwili na chwilę? Stabilność praw natury wydaje się warunkiem istnienia czegokolwiek trwałego, atomów, gwiazd, życia, świadomości. Być może więc pewien zestaw praw nie jest tylko jednym z wielu możliwych, lecz minimalnym warunkiem istnienia uporządkowanej rzeczywistości. Na tym tle pojawia się jeszcze bardziej radykalna hipoteza, że prawa fizyki nie są fundamentalne, lecz emergentne.
Tak jak temperatura nie istnieje na poziomie pojedynczej cząstki, lecz wyłania się z ruchu ogromnej liczby cząstek, tak prawa fizyki mogłyby być efektem głębszych procesów, których jeszcze nie rozumiemy. W takim ujęciu pytanie o ich przypadkowość lub konieczność zmienia znaczenie. Prawa byłyby czymś, co wyłania się wraz z istnieniem wszechświata. Jeśli prawa są emergentne, mogłyby również ewoluować. Niektóre spekulatywne teorie sugerują, że wszechświaty, w których powstają czarne dziury, mogą w pewnym sensie rozmnażać się, przekazując swoje prawa kolejnym wszechświatom. To kosmiczna analogia do doboru naturalnego. Prawa fizyki, które sprzyjają powstawaniu złożonych struktur, byłyby statystycznie częstsze. Na końcu zostajemy z pytaniem, na które nauka wciąż nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Czy prawa fizyki są konieczną, jedyną możliwą strukturą rzeczywistości? Czy też są wynikiem kosmicznego przypadku, a my po prostu mieliśmy szczęście znaleźć się w odpowiednim miejscu i czasie? Być może odpowiedź leży poza naszym obecnym zrozumieniem, a być może samo to pytanie mówi więcej o nas niż o wszechświecie. Bo pytając o prawa natury, pytamy tak naprawdę o sens istnienia i o to, czy nasze istnienie było nieuniknione, czy całkowicie przypadkowe.